Dzisiaj powiem trochę o diagnostyce, leczeniu i biomodach. Jak ktoś słyszał o takim urządzeniu jak analizator kwantowy, to analizator kwantowy służy do dokładnego badania składu ciała. Robi raporty, ma jakąś tam analizę kwantową, sztuczną inteligencję, coś tego typu i robi raporty. I teraz tak, jeśli kogoś zbadamy, to takim analizatorem kwantowym o wersji rozszerzonej, przerobionej przez hakera, można do niego dodać programy iBiomodu, programy do mutacji DNA i można rozszerzyć możliwości tego analizatora kwantowego o możliwość leczenia i wgrywania biomodów. Polega to na tym, że to by działało w ten sposób, że nie tylko badamy, ale leczymy i wgrywamy biomody. To by tak działało. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że badamy dokładnie ciało, oglądamy wyniki, później naciskamy guzik lecz i organizm jest leczony przez program komputerowy. My tylko trzymamy tą pałkę do badania. W tym czasie są wgrywane biomody do naszego ciała i następuje proces leczenia za pomocą fizyki kwantowej, biologii molekularnej, biologii kwantowej i tych idei. Czyli coś takiego jak magiczne uzdrowienie, tylko że przy pomocy technologii komputerowej, biomodów, bioinformatyki. Obecnie takich analizatorów kwantowych z możliwością terapii nie ma, bo są tylko takie, które kopią prądem i nic poza tym. I one tylko tam zabijają jakby pasożyty, ale nie wgrywają pożytecznych biomodów. Można takie urządzenie przerobić. Najlepiej to kupić zwykłą wersję takiego analizatora kwantowego, najtańszą za 800 zł. I do tego analizatora, jeśli ktoś potrafi hakować, dograć mój oprogramowanie iBiomod.
i rozbudować tak możliwości analizatora kwantowego, żeby mógł jeszcze dodatkowo leczyć. I w ten sposób ja to zrobiłem trochę inaczej, przy pomocy programatora i grzałki indukcyjnej mam wszystko automatyczne, bez badania się tym analizatorem. Mam też programy wgrane, które pozwalają, że analizują moje ciało i tak dalej. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że dzięki temu analizatorowi kwantowemu człowiek, który by udzielał usług medycznych z zakresu lecznictwa i uzdrowicielstwa, ma już do tego analizatora kwantowego wgrane programy komputerowe, które powodują generowanie nanotechnologii w ciele ze szpiku, czy tam z tłuszczu i innych możliwości, mutacje genetyczne, czyli wgrywanie biomodów, jak i kwantowe biologiczne uzdrowienie. To by było na tyle, bo to urządzenie, analizator kwantowy, mógłby właśnie idealnie współpracować z biomodami. I wtedy jakbyśmy chorowali na jakąś bardzo straszną genetycznie chorobę i zawczasu wykryli, powiedzmy, przykładowo mamy chorobę genetyczną, która wymaga leczenia chirurgicznego, jest to jakaś narośl, to co można zrobić? To można przed ciążą zbadać matkę pod względem genetycznym, czy nie choruje na jakąś chorobę genetyczną i przed tą ciążą zmienić kody genetyczne za pomocą analizatora kwantowego, który zbada, czy nie ma pewnych tam nieprawidłowości. Jak są jakieś nieprawidłowości, to wgrywa potem biomody. Analizator kwantowy nie ma tylko jeszcze takiej funkcji jak analiza kodu genetycznego. Jeśli by miał jeszcze taką funkcję analizy kodu genetycznego, wtedy możemy mówić o pełnoprawnym urządzeniu, które jest w stanie zanalizować dokładnie ciało i zbadać, i wyleczyć, i wgrać biomody. Tak to mamy tylko do czynienia z zabawką taką medyczną, którą można kupić na bazarku, można tak powiedzieć, więc do ideału jeszcze i brakuje. Tam trzeba wgrać analizator genetyczny wraz z biomodami. Wtedy ten analizator kwantowy można mówić, że on jest dobry i on jest idealny, że leczy ludzi po prostu.